Z bibliotecznych zbiorów Miejskiej Biblioteki Publicznej w Rumi powstała ekspozycja poświęcona Solidarności w rocznicę dwudziestopięciolecia. Miejsce na ekspozycji znalazło tylko kilka pozycji książkowych, bo wszystkich nie dało się pomieścić. Na szczególną uwagę zasługuje monumentalna, ponad tysiącstronicowa księga Dziesięciolecia Polski Niepodległej tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest to unikatowe dzieło, które bibliotece ofiarowała w grudniu dwa tysiące pierwszego roku Fundacja Księgi Dziesięciolecia Polski Niepodległej. Składa się z sześciu działów, prezentuje portret Polaków i obejmuje wszystkie dziedziny życia Polski: historię, politykę, edukację, kulturę i ekonomię.
Zapraszamy Państwa do obejrzenia wystawy naszej, która jest tutaj właśnie wyeksponowana, i także do obejrzenia książki, która jest właśnie tutaj również pokazana. To jest księga jedna z trzydziestu, które funkcjonują w Polsce, podarowana nam przez panią Małgorzatę Niezabitowską, między innymi, która właśnie tą książkę opracowywała. Biblioteka urzęduje w godzinach od dziesiątej do osiemnastej w poniedziałki, wtorki, w czwartki i w piątki. I w tych godzinach Państwa zapraszamy. Byłoby nam bardzo miło, gdyby y, oprócz tego jeszcze naszych czytelników zjawili się również osoby, które tutaj są przyjezdne.
Biblioteka nie po raz pierwszy wyszła z inicjatywą przybliżenia historii i wydarzeń sierpnia osiemdziesiąt mieszkańcom Rumi, głównie młodzieży, gdyż sześć lat temu w galerii u bibliotekarek miała miejsce wystawa zdjęć Zbigniewa Trybeka Sierpień osiemdziesiąt, oni tworzyli Solidarność. Obecna ekspozycja wystawiona będzie do końca sierpnia, podobnie jak wystawa prac dziecięcych Wielkie Malowanie, czyli okładki naszych książek. Autorami prac powstałych w Dzień Dziecka są uczniowie Ekologicznej Szkoły Społecznej w Rumi i Prywatnej Szkoły Podstawowej w Redzie. Z ramienia szkoły współpracę z biblioteką nawiązała Jolanta Tańska. W bibliotece poza wypożyczalnią książek, czytelnią i galerią od ponad roku istnieje również czytelnia internetowa. Biblioteka dysponuje czterema stanowiskami komputerowymi. Punkt dostępu do internetu, cieszący się dużym zainteresowaniem wśród dzieci i dorosłych, utworzony został w ramach ogólnopolskiego programu Ikonka i finansowany przez Ministerstwo Nauki i Informatyzacji. Dodajmy, że w Domu Kultury Spółdzielni Mieszkaniowej Janowo w Galerii Signum można oglądać wystawę fotografii autorstwa Leszka Żurka z Rumi pod tytułem Moje ogrody. Serdecznie zapraszamy do odwiedzenia obu wystaw w bibliotece i Domu Kultury.